Ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem. Pedri w natarciu. Wysoki pressing i odbiór piłki może być groźnie. Od pewnego czasu zanosiło się na zmianę na stanowisku menadżerskim i w końcu poznaliśmy wybrańca. Oto on. Trafia do znakomitej ekipy i stąd wysokie oczekiwania. Zarząd usatysfakcjonuje jedynie tytuł mistrzowski. Jacku, jak oceniasz jego szanse?
Wszystko wyjdzie w praniu. Na sukces w futbolu składa się zbyt wiele czynników, żeby wróżyć z fusów. Ale powiem jedno. Uważam, że dysponują takim składem, takim zapleczem finansowym, infrastrukturą, sztabem, słowem wszystkim, że nie dziwię się oczekiwaniom klubowych włodarzy. Czy to odpowiedni człowiek na odpowiednim miejscu? Zobaczymy. Myślę, że na razie powinien skupić się na najbliższym meczu.
Oriol Romeu. I mamy stratę Barcelony. Piłkę zgarnia Ferran Torres. I jest gol! Trafia! Otwiera wynik meczu!
Zobaczmy to jeszcze raz. Ależ bomba! Piłka była kopnięta z taką siłą, że niemal nie przebiła siatki. Co za gol!
No to mamy jeden do zera.
Gol del Barcelona. Con el once, Ferran Torres.
Paulinho. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Wyszedł sam na sam, uwaga! Wciąż może być ciekawie. Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do dwóch trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
Ale tam był tłok w polu karnym. Świetnie bramkarz przy tym rogu. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Teraz bardzo ciekawa centra na dalszy słupek. Znowu gol dla Barcelony. Duma Katalonii odjeżdża przeciwnikom na dwie bramki.
Obejrzyjmy to raz jeszcze. Znakomita centra. No i dobry strzał głową. Czy w tej sytuacji golkiper mógł zrobić więcej? Raczej nie.
dwa do zera.
Gol del Barça.
Gramy dalej.
Con el veintiuno, Frenkie de Jong.
Arambari. Pedri w natarciu. Dob- dobrze się zapowiadał ten atak, więc po faulu sędzia może tu sięgnąć po kartkę. Tak, sędzia wyciąga żółtą kartkę.
I chyba dobrze widać, że nie bez przyczyny.
Dobra interwencja. Pewny chwyt. Rzut wolny wykonany nieźle, ale ostatecznie nie zagroził poważniej bramce. Ależ teraz będzie okazja! Uwaga, wciąż może być gol! Ależ teraz popis w wykonaniu bramkarza! Nie udało im się utrzymać posiadania piłki. Rywale go zamykają. De Jong ma teraz piłkę. Wychodzi na pozycję. I co? I jest! Prowadzą trzema golami. Chyba jest po meczu. Nie sądzę, by przeciwny zespół znalazł na to jakąkolwiek odpowiedź.
Gol del Barcelona.
Piłka znowu w grze, a Barcelona może nieco zdjąć nogę z gazu.
Con el dieciocho, Puyol Romeu.
Summa summarum, rzut wolny. Był tu zamiar nieodgwizdania faulu i puszczenia gry na mocy korzyści, ale ostateczna decyzja jest inna. Ferran Torres posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Aj, no niestety ładnie zapowiadała się ta akcja, ale obrońca dobrze w odbiorze. Zrywają się do kontry, jaki wybiorą wariant. I już po kontrataku rywale odebrali im piłkę. Lozano. Paulinho. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. I tyle było z posiadania piłki.
Mauro Arambarri. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Teraz strzał! Piłka przechodzi obok, zmarnowana okazja na bramkę. Już wiemy, jeszcze tylko minuta gry przed nami. Z boku wolny korytarz, czy Barca to wykorzysta? Rzut rożny dla Barcelony. Pedri wykonuje rzut rożny. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Rozpoczyna Barcelona. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Lewandowski ma teraz piłkę. Uderza na bramkę. Udana interwencja bramkarza. Wrzuca piłkę przed bramkę. Wybija tę piłkę. Nie dał się zaskoczyć tym strzałem. Broni pewnie. Piłkę zgarnia Ferran Torres. Próbuje teraz uderzać na bramkę. Piękny był to wolej, no ale jednak pudło.
Świetna technika, duża precyzja, bardzo niewiele tutaj zabrakło. To jak to, ale Barcelona potrafi wypracować sobie sytuację do oddania strzału i dobrze ją wy... Ale musimy na chwilę przerwać.
Nie do wiary. Kolejny gol. Prowadzą już różnicą czterech bramek.
Widzimy na powtórce, jak silny był tak naprawdę ten strzał. Nawet gdyby bramkarz próbował to złapać, nie zdołałby utrzymać takiej piłki.
I po tej bramce jest cztery zero.
Gol del Barcelona. Con el once, Ferran Torres.
Przymierzał się Manchester City do tego transferu, przymierzał i w końcu dopięli swego.
Miał podobno inne oferty, ale zależało mu na transferze do tej ekipy. Myślę, że będzie sporym wzmocnieniem i szybko wkomponuje się w skład.
Uwolnił się spod krycia, okazja! Uwaga, sparował strzał, ale piłka nadal w grze.
Dicen que
Piłka w rękach bramkarza, zachował się teraz podręcznikowo.
puntitos amarillos.
Oho, teraz jest niezła okazja do kontry.
Con puntitos amarillos.
Trochę za wolno wracają do obrony. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Kapitalny blok, było groźnie. Damian traci piłkę po tym wejściu. To musi być bramka! Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Uwaga, prostopadłe zagranie. Obronił, ale piłka w grze. No i nic z tego nie wyjdzie. I teraz skuteczne wybicie piłki. Na szczęście obędzie się bez kartek. Najpierw gra została puszczona, ale teraz sędzia wraca do tego faulu i pokazuje żółtą kartkę.
Tak, dobre sędziowanie. Z jednej strony granie traci na płynności, a z drugiej przewinienie nie uchodzi na sucho.
Sale del partido.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka.
En el terreno de juego con el siete, Dembélé.
Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Co wymyśli? Ma sporo opcji. No, żeby strzelić gola z takiego kąta, to trzeba mieć raz niesamowitą technikę, a dwa trochę szczęścia, Jacku.
Atención, mete a un hombre de refresco el Barcelona. Descansar a la banda
Myślę, że po prostu podjął złą decyzję. To nie mogło wpaść. Lepiej by było zagrać do partnera.
en su lugar con el diecinueve, Casey.
Po ostatnim gwizdku rozstaniemy się z futbolem, ale na krótko. Zapraszamy już niebawem na relację z...
Zaraz, zaraz, przerwę, bo jest groźnie.
Ależ znakomicie teraz broni bramkarz! Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
diecinueve, Borja Mayoral. Atención, mete a un hombre de refresco el Barcelona.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Dobrze wybija bramkarz.
Ferran Torres.
Wrzutka w kierunku Dembele.
Cancha.
Spokojnie i pewnie teraz bramkarz. Nie musiał dawać z siebie stu procent. Po prostu zrobił swoje.
To zawsze przyjemne uczucie mieć za plecami mocne ogniwo tego łańcucha, jakim jest drużyna piłkarska.
Nie udało się utrzymać przy piłce. Jest coraz bliżej pola karnego. Broni! Tak! Ależ tutaj to wyciągnął.
Z rożnego w okolice jedenastki, ale tam był tłok w polu karnym. Świetnie bramkarz przy tym rogu. Barcelona wznowi z rzutu wolnego. A już wkrótce rozpocznie się transmisja meczu w naszej E A T V. Tego nie można przegapić.
Wrócimy do tego później. Jest akcja.
Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Maksimowicz. Paulinho. Kibice krzyczą, żeby strzelał. Spokojna interwencja Ter Stegena. Drużyna gości na spokojnie kontroluje ten mecz, bo zostało mało czasu, żeby mogło jeszcze cokolwiek złego im się przydarzyć.
Wszystko dziś w tej drużynie działało. Widzieliśmy komunikację, pomysłowość, wolę walki. Rozsmarowali przeciwnika po murawie, wbijając gola za golem i już za chwilę będą się cieszyć z zasłużonego zwycięstwa.
Dośrodkowanie do Ousmana Dembele. Nie patyczkował się teraz, wybił daleko. Podanie dochodzi do Ousmana Dembele. Ale teraz zamieszanie, słupek, czy ktoś dobije? Mamy centrę i tłok w polu karnym. Nie wierzę własnym oczom, nie ma gola!
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Sędzia kończy mecz. Barcelona dopisuje sobie tym samym trzy punkty.
Sztab szkoleniowy może być chyba zadowolony z dyspozycji zespołu. Dobra dyspozycja na starcie rozgrywek cieszy i chyba daje nadzieję na więcej.
Takim występem zasłużył.